Cześć! Mam na imię Wiola. Jestem w pierwszej klasie liceum. Chodzę do prywatnej szkoły. Dostałam stypendium, bo miałam bardzo dobre stopnie. Więc mój tata płaci tylko połowę czesnego. Ale ani razu mi za to nie podziękował. A moja mama na wieść o stypendium wymamrotała tylko obojętnie: dobra robota. Dobrze wiem, jakby zareagowali, gdyby to moja siostra dostała stypendium. Jestem pewna, że urządziliby imprezę i kupili jej mnóstwo prezentów. Od razu opowiedzieliby o tym wszystkim znajomym i mówili, jak mądra i zdolna jest ich księżniczka. Trudno im było mnie pochwalić, ale gdyby chodziło o siostrę, ubóstwialiby ją jeszcze bardziej. Nie wiem, jak to możliwe, ale moi rodzice kochają moją siostrę bardziej niż mnie. Siostra jest ode mnie pięć lat młodsza. Pamiętam, kiedy pierwszy raz ją zobaczyłam. Tata zabrał mnie do szpitala. Mama trzymała siostrę na piersi. Dali mi ją potrzymać. Pokochałam ją, kiedy tylko zobaczyłam jej małą różową twarz. Cześć, malutka, nazywam się Wiola. Jestem twoją siostrą, powiedziałam. Na początku świetnie się dogadywałyśmy. W sumie było tak przez długi czas. Niestety zaczęłam się od niej oddalać przez zachowanie moich rodziców. Czy to jej wina, zapytacie? Na początku myślałam, że nie. Była niemowlęciem i oczywiście wymagała więcej uwagi. Ale kiedy podrosła, nic się nie zmieniło. Cały czas poświęcają jej całą swoją uwagę. Ma już prawie jedenaście lat. Dlaczego traktują ją inaczej? Ile jeszcze mam czekać, aż zaczną nas traktować tak samo? Nie sądzę, by chodziło o wiek. Myślę, że rodzice mają powód, by kochać ją bardziej. Nie mogę powiedzieć, by mnie w ogóle nie kochali. Cóż, nie wiem jak z mamą, ale wiem, że tata mnie kocha. Jednak rzuca się w oczy, że moją siostrę kochają o wiele bardziej. Każdego dnia wyraźnie to widzę i doprowadza mnie to do szału. Kiedy zachoruję, mama daje mi leki i to wszystko. Na drugi dzień nawet nie pyta, jak się czuję. Zeszłej zimy bardzo się rozchorowałam podczas epidemii grypy. Nie wychodziłam z łóżka przez dziesięć dni. Po trzech dniach mama zaczęła pytać, nadal jesteś chora? I złościła się, że mi się nie polepsza. Zasugerowała nawet, że udaję, żeby nie chodzić do szkoły, mimo że miałam gorączkę. Ale gdybyście ją zobaczyli, kiedy moja siostra choruje, tak się o nią troszczy. W środku nocy posyła tatę po lekarstwa, a sama nie odchodzi od jej łóżka. Jeśli chodzi o choroby, traktuje nas zupełnie inaczej. Nawet głupi zauważyłby różnicę. Myślę, że siostra też zdaje sobie z tego sprawę, ale nic nie mówi, bo jej to odpowiada. Ta szafa też jest dowodem na to, że mama bardziej kocha siostrę.
To pokój mojej siostry. A to jej ubrania. Ma ich tak wiele, że ledwo mieszczą się w szafie. Przy każdej okazji mama zabiera siostrę na zakupy. Kupuje jej wszystko, czego zapragnie. A jeśli zwróci się mamie uwagę, powie, że te rzeczy były siostrze niezbędne. Nie pamiętam, bym w jej wieku chodziła na takie zakupy. Okej, tata dostał awans i zarabia teraz więcej. Ale nie byliśmy biedni, kiedy byłam młodsza, a i tak wszystkie ubrania dostawałam po kuzynce. Zresztą moda zbytnio mnie nie interesowała. Lubię kupować rzeczy, których naprawdę potrzebuję. Ale i tak, gdybym powiedziała mamie, że potrzebuję kurtki, robiłaby mi problemy. Powiedziałaby, zapytaj ojca. Wie, że tata powie, bym kupiła sobie co chce, ale i tak to zrobi, żeby mi uprzykrzyć życie. Dlaczego matka, która jest tak wyrozumiała dla młodszej córki, starszą córkę traktuje zupełnie inaczej? Odpowiedź jest prosta, bo ją bardziej kocha. Przynajmniej tata nie sprawia, że się tak czuje, o ile wszystko jest okej. Jednak, gdy sytuacja między nami jest napięta, nie jest już dla mnie tak miły jak dla siostry. Pewnego dnia, gdy wchodziłam do domu, upadł mi telefon i zbiła mi się szybka. Nic by się nie stało, gdyby to była tylko rysa, ale telefon nie działał, więc musiałam powiedzieć tacie. Bardzo się zdenerwował, kiedy to usłyszał. Po co trzymałam w ręku telefon, otwierając drzwi? Ile razy ma płacić za naprawę? To było z mojej strony bardzo dziecinne. Powiedział, naprawisz go, gdy nazbierasz z kieszonkowego. I zakończył dyskusję. Skoro miałam zapłacić sama, to po co prawił te morały? Przypadek chciał, że następnego dnia siostra też zbiła szybkę. Ups. Jestem pewna, że wiecie, co było dalej. Tata powiedział tylko, kochanie, następnym razem uważaj. I tyle. Wziął jej telefon i oddał już naprawiony. Jedynym wytłumaczeniem tej sytuacji jest fakt, że siostrę kochają bardziej. Po serii takich zdarzeń zdecydowałam się porozmawiać z mamą. Przez długi czas myślałam, co jej powiedzieć, bo było to dla mnie bardzo ważne. Zanotowałam sobie wszystko w głowie. Przećwiczyłam nawet kwestię przed lustrem. Ale mama już po pierwszym zdaniu kazała mi przestać. Chciałam jej tylko powiedzieć, co myślę i podać przykłady takich sytuacji. Nawet gdyby nic się nie zmieniło, chciałam zrozumieć, czemu rodzice tak robią. Ale mama bardzo się zdenerwowała. Powiedziała coś w stylu, to jeszcze dziecko. A ty jesteś prawie dorosła, nie wstyd ci, że porównujesz się do małej dziewczynki? Po tych słowach straciłam nad sobą panowanie, rozpłakałam się, a potem zaczęłam wrzeszczeć. Bardzo się pokłóciłyśmy. Nie wiem, co powiedziała tacie, ale po przyjściu do domu na mnie nakrzyczał. To kolejna rzecz, która mnie irytuje. Na swoją małą księżniczkę nigdy nie podnoszą głosu, ale mnie podczas kłótni zawsze mówią przykre rzeczy.
Zawsze przeżywam ich słowa przez kilka dni. Ta kłótnia przelała kielich goryczy. Miałam dość takiego traktowania. Skoro mieli mnie gdzieś, to zniknę z ich życia na dobre. Zdecydowałam więc, że ucieknę. Ale co oznaczało uciec z domu? Nigdy wcześniej o tym nie myślałam. Czy miałam spać na ulicy? Czy powinnam pójść do przyjaciółki? Czy jej rodzice nie zaczęliby czegoś podejrzewać? Czy lepiej byłoby spać u krewnego, który nie powiadomi rodziców? Czy mam zabrać ze sobą ubrania? A jeśli tak, to jak dużo? Czy jeszcze kiedyś wrócę do domu? Czy nic się nie stanie, jeśli ominę parę dni w szkole, a może i tak nie wrócę już do szkoły? Czy mam odbierać telefon, gdy zadzwoni mama lub tata? Czy mam im zostawić list, zanim ucieknę? A co zrobię, jeśli rodzice wezwą policję? Czy każą mi wracać do domu, bo nie mam osiemnastu lat? Najważniejsze było to, że miałam tylko tygodniowe kieszonkowe, a i tak wydałam już połowę. Jak miałam przeżyć? Bez pieniędzy. Czy uda mi się znaleźć pracę? Jaką pracę mogłabym wykonywać? W mojej głowie pojawiło się milion pytań, gdy tylko wpadłam na pomysł ucieczki. Nigdy nie myślałam, że to takie skomplikowane. Zdałam sobie sprawę, że jeśli utknę na szczegółach, to nigdy nie ucieknę. Czy wystarczy, jeśli ucieknę tylko na kilka dni? Nie oczekiwałam wiele. Wystarczyłoby mi, gdyby rodzice zdali sobie sprawę, jak źle się czułam. Chciałam tylko, by mnie wysłuchali, zrozumieli, że coś złego się dzieje. Pomyślałam, że dobrze by było, gdyby się zmartwili, wtedy by zrozumieli. Godzinę później byłam już na ulicy z wielkim bagażem. Nie potrzebowałam bagażu, ale nie chciałam, by rodzice rozgryźli mój plan. Skoro wzięła tyle ubrań, to odeszła na dobre. Chciałam, żeby tak właśnie myśleli. A w ogóle to zmieniłam zdanie, kiedy pisałam list pożegnalny. Planowałam uciec tylko na jedną noc zamiast kilku dni. Myślę, że tyle by wystarczyło, by zwrócić na siebie uwagę rodziców. Nie było sensu tego przeciągać. Z tym pomysłem udałam się na dworzec. Pociągi cały czas przyjeżdżały i odjeżdżały, więc dziewczyna z bagażem nie wzbudzała podejrzeń. Wyłączyłam telefon, żeby rodzice nie mogli się dodzwonić. Miałam nadzieję, że spędzą noc na komisariacie, błagając policjantów, by mnie znaleźli. A ja w międzyczasie miałam czytać sobie książkę na dworcu. Nad ranem miałam się przejść koło komisariatu, żeby mogli mnie łatwo rozpoznać. Dzień dobry, dowodzik proszę. Szukamy dziewczyny, która uciekła z domu. Zawiadomiono wszystkie oddziały policji, a ty wyglądasz jak ta dziewczyna ze zdjęcia. O nie, złapaliście mnie. Proszę, zabierzcie mnie do domu. Płakałam, myśląc o naszym pojednaniu. Miało być wzruszające, a nasza trójka miała wzajemnie się przytulać. Miałam nadzieję, że nie wezmą ze sobą siostry. Jednak mój genialny plan inaczej niż w mojej fantazji skończył się w trzy godziny. Wzięłam Ubera na dworzec. Wszyscy wiemy, jakie to wygodne.
Ale naiwnie skorzystałam z konta mojego taty, bo nie miałam własnej karty kredytowej. Rodzice spanikowali, kiedy znaleźli moją karteczkę z napisem „Nie chcę już mieszkać w tym domu, mam nadzieję, że będziecie szczęśliwi ze swoją księżniczką”. Ale tata przejrzał historię na swoim koncie Ubera i od razu wiedział, gdzie jestem. Myśleli, że zamierzam wyjechać z miasta pociągiem, więc szybko przyjechali na dworzec. Nie miałam takiego zamiaru, więc po prostu tam siedziałam. Siedziałam na ławce, jedząc kanapkę, którą przygotowałam w domu. Kiedy rodzice mnie znaleźli, mieliśmy nasz moment pojednania. Nie byli na mnie źli. Rozmawialiśmy całą drogę do domu i kilka kolejnych godzin. Nie wiem, czy byli szczerzy, ale cały czas mówili, że mnie rozumieją i że teraz będą na to zwracać uwagę. Ale czy im wierzę? Na razie tak. Okaże się na jak długo. Jeśli chcecie przesłać swoją historię, w opisie pod filmem znajdziecie adres. Dzięki za wysłuchanie!
Cześć! Jestem Eliza, mam piętnaście lat. To, co się działo ze mną przez ostatni rok, bardzo mnie zasmuca, ale szczerze wam o tym opowiem. Mam nadzieję, że moje doświadczenie czegoś was nauczy i nie będziecie potem żałować jak ja. Jeszcze dwa lata temu miałam idealne życie. Korzystałam ze wszystkich zalet bycia jedynaczką. W mojej rodzinie byłam księżniczką. Rodzice starali się dawać mi wszystko, czego pragnęłam. Od czego by tu zacząć? Mój pierwszy telefon dostałam, kiedy miałam osiem lat. Przeprowadziliśmy się do nowego domu tylko dlatego, że chciałam mieć większy pokój. Mój tata dostał dobrą ofertę pracy w innym mieście. Musielibyśmy się przeprowadzić, ale nie chciałam zmieniać szkoły, więc tata odrzucił ofertę. Tak, byłam małą księżniczką. Wszystko kręciło się wokół mnie. I to mi się podobało. Niestety przekonałam się, że wszystko co dobre szybko się kończy. Pewnego dnia, kiedy robiłam pracę domową, do mojego pokoju weszli rodzice. Tata powiedział, musimy z tobą porozmawiać. Podjęliśmy ważną decyzję. Myślałam, że chodzi o kolejną ofertę pracy. Właśnie miałam zacząć marudzić, kiedy moja mama powiedziała, Elizo, twój tata nie będzie z nami mieszkał przez pewien czas. Cały czas myślałam, że chodzi o pracę. Zapytałam, jak długo? Mama spojrzała na tatę. On odwrócił wzrok i powiedział, myślę, że przez bardzo długi czas zdecydowaliśmy się na rozwód. Rozwód? Moi rodzice się rozwodzą? Ale zawsze tak dobrze się dogadywali. Spojrzałam z lękiem na mamę i zobaczyłam, jak z jej policzka spadają na podłogę łzy. Czy naprawdę się rozwodzili? Czy mój tata naprawdę nie będzie już z nami mieszkał? Nie będzie mnie już budził głaskaniem po włosach? Nie będzie rozwiązywał najtrudniejszych zadań z matematyki? Nie będę już biegła do drzwi, kiedy wróci z pracy?
Niemożliwe. To musiał być jakiś zły sen, trzeba było się tylko obudzić. Mój tata zobaczył szok na mojej twarzy, więc podszedł bliżej. Przytrzymał moją twarz i dał mi buziaka w czoło. Kiedy poczułam jego ciepły pocałunek, zrozumiałam, że to się dzieje naprawdę. Od teraz byłam dzieckiem rozwodników. Na początku widywałam tatę co drugą niedzielę. Te kilka godzin spędzone razem mi nie wystarczało. Przyjeżdżał po mnie o dziesiątej rano. Najpierw jechaliśmy na dobre śniadanie, potem robiliśmy, co tylko chciałam. Cały czas rozmawialiśmy. Mówiłam mu wszystko, co przyszło mi na myśl, a on słuchał z wielkim zainteresowaniem. Potem zawsze szliśmy na zakupy, nawet jeśli nie miałam ochoty. Wieczorem podrzucał mnie do domu wraz z zakupami. Niestety wszystko się zmieniło wraz z kolejną ofertą pracy. Tym razem nie jechał do innego miasta, lecz do innego kraju. Mój tata miał zostać dyrektorem dużej zagranicznej firmy. Powiedział, spędzimy razem całe lato i pocałował mnie w czoło. Tym razem wcale nie marudziłam. W końcu i tak z nami nie mieszkał. Byłam jego małą księżniczką, która mieszkała w innym domu. Dlatego nie spodziewałam się, że podejmując decyzję, weźmie mnie pod uwagę. Pewnie się zastanawiacie, jak w tym czasie czuła się mama. Cóż, zawsze ciężko pracowała, jednak po rozwodzie poszła krok dalej i zamieniła się w pracoholiczkę. Przynajmniej kilka razy w tygodniu wracała do domu, gdy ja już dawno spałam. Porozumiewałyśmy się tylko za pomocą karteczek i es em esów. Pamiętaj, by włączyć zmywarkę. Kocham cię. Widziałam twoje zdjęcie ze szkolnego albumu na blacie. Wyglądasz pięknie. Kocham cię. Wrócę późno. Jak chcesz, to zamów pizzę. Kocham cię. Tysiące karteczek i wiadomości w tym stylu. Dużo pracowała, a ja widziałam, że w ten sposób radzi sobie z bólem po rozwodzie. A jak ja radziłam sobie z bólem? Nijak, przynajmniej wtedy jeszcze nie. Niestety, kiedy już znalazłam sposób na radzenie sobie z bólem, moje życie wywróciło się do góry nogami. Na początku wszystko wydawało się normalne. Mój tryb życia się nie zmienił. Zawsze byłam dobrą uczennicą. Nadal wstawałam do szkoły i skupiałam się na lekcjach. Przerwy spędzałam z moją najlepszą przyjaciółką Zosią. Myślałam, że moje życie powróciło do normalności, ale bardzo się myliłam. Teraz poświęcałam czemuś mnóstwo czasu, nie będąc tego świadomą. Tak jak moi znajomi ze szkoły, miałam konta na serwisach społecznościowych, jednak rzadko bywałam online. Sprawdzałam Instagrama przynajmniej raz dziennie i tyle.
TikTok do mnie nie przemawiał. Jednak w pewnym momencie zaczęłam częściej korzystać z Instagrama. Cały czas sprawdzałam, co ludzie postują i które posty dostają serduszka. W jakimś momencie zaczęłam postować przynajmniej cztery pięć razy dziennie. Wieczorami myślałam o tym, co wrzucę następnego dnia. Robiłam notatki, a czasem coś przygotowywałam. Przekonałam na przykład Zośkę, żeby przeszła się ze mną po szkole po mieście, żeby znaleźć fajne graffiti. Odwiedzałam też sklepy vintage, które znalazłam online. Przymierzałam mnóstwo strojów i robiłam sobie w nich selfie. Oczywiście wszystko potem wrzucałam na Instagrama. Może to dla was nic dziwnego, bo teraz mnóstwo ludzi chce osiągnąć popularność w social mediach. Jednak ja ekstremalnie przejmowałam się moimi lajkami. Nie przesadzam, mówiąc ekstremalnie. Naprawdę, naprawdę mi na nich zależało. Powiedzmy, że wstawiłam zdjęcie lub film, które mi się podobały. Jeśli dostałam tylko pięć polubień, nie mogłam zasnąć. Przewracałam się z boku na bok z milionem myśli w głowie. Myślałam, że to nie fair. Poświęcam temu tyle czasu, a ci głupcy nawet nie dają mi lajka, mówiłam do siebie. I myślałam, nie dali mi lajka, bo są zazdrośni. Przeglądałam nawet listę moich followersów i próbowałam zgadnąć, kto nie dał mi lajka. Tak, miałam obsesję na punkcie Instagrama, ale w tamtym czasie wydawało mi się to normalne. Chciałabym, żeby na tym się skończyło. Pewnego dnia w szkole Zosia uważnie przyjrzała się mojej twarzy i powiedziała: Eliza, przerzedziły ci się brwi. Zauważyłam to już wcześniej, ale nic nie mówiłam, bo nie chciałam cię martwić. Czemu wypadają? Może powinnaś iść do lekarza? Już miałam powiedzieć, nie, po prostu wyregulowałam brwi. Jednak nie mogłam powstrzymać łez. Zośka była w szoku. Gdybym wiedziała, że tak ci zasmucę, to nic bym nie mówiła. To nic takiego, powiedziała. Wtedy opuściłam głowę, rozsunęłam włosy i pokazałam jej duży łysy placek na mojej głowie. <gasps> Eliza, to nie jest normalne. Zadzwoń natychmiast do mamy. Każ jej umówić cię do lekarza. Gdzie jest twój telefon? Próbowałam coś powiedzieć, ale nie mogłam, bo płakałam. Zaprowadziła mnie do łazienki i umyła mi twarz. Trochę się uspokoiłam. Powiedziałam, Zośka, moje włosy i brwi nie wypadają same. Ja je wyrywam. A ona krzyknęła, co? Stara, oszalałaś? Mówisz mi, że wyrywasz sobie włosy? Ciężko w to uwierzyć, ale dokładnie to robiłam. Zosia nalegała, bym zadzwoniła do mamy, więc to zrobiłam. Kiedy mama odebrała, po prostu zaczęłam płakać. Oczywiście się przestraszyła i od razu po mnie przyjechała. Po raz pierwszy od bardzo dawna przegadałyśmy i przepłakałyśmy kilka godzin. W środku nocy z opuchniętymi oczami poszłyśmy coś zjeść. Czułam, jakby z barków zdjęto mi jakiś ciężar. Nie wiem, czy po prostu potrzebowałam porozmawiać z mamą, czy podzielić się z kimś problemem, czy wypłakać, ale czułam się o wiele lepiej. Po raz pierwszy od wielu miesięcy nie czułam się nerwowa. Koleżanka mojej mamy poleciła nam panią psychiatrę. Stawiłyśmy się u niej następnego dnia. Tak poznałam doktor Jolantę Wilczak. Spotykałam się z nią co piątek po szkole, o szesnastej.
Moje zaburzenie ma fajną łacińską nazwę, ale powiem wam, jak brzmi po polsku. Wyrywanie włosów. Jej główną przyczyną jest stres. Najczęściej występuje u nastolatek. Wyrywasz sobie włosy z głowy i innych części ciała. Najpierw zupełnie nieświadomie, a potem nie możesz już przestać. Wyrywałam sobie włosy i brwi. Niektórzy ludzie wyrywają sobie nawet włosy pod pachami. Na szczęście da się to leczyć. Muszę przyznać, że przeszłam przez bardzo trudny okres. W pewnym momencie musiałam bardzo krótko obciąć włosy i nosić obcisłą czapkę przez całą dobę. Niektórzy ludzie muszą nawet nosić specjalne zabezpieczenie na palce, żeby nie mogli wyrywać sobie włosów. Ja na szczęście ich nie potrzebowałam. Najważniejszą częścią mojego leczenia były sesje terapeutyczne. Wtedy wszystko stało się jasne. Oto co zrozumiałam na temat przyczyn mojego stanu. Po tym jak rodzice się rozwiedli, nie byłam już księżniczką. Poczułam pustkę. Nie umiałam tego przyznać, ale chciałam być w centrum uwagi. Ta potrzeba kazała mi korzystać z Instagrama. Każdy like mnie uszczęśliwiał, ponieważ czułam, że otrzymuję uwagę jak wcześniej. Znów byłam księżniczką. Jednak gdy nie otrzymywałam lajków, no cóż, wiecie, stres, stres, stres. Doprowadziło to do załamania nerwowego i dziwnego zaburzenia, o którym wcześniej nie słyszałam. Niestety, to wszystko stało się w zaledwie rok. Nie chcę obwiniać moich rodziców, ale wolałabym, żeby mnie wtedy wspierali. Oni tak jakby o mnie zapomnieli, bo musieli sobie poradzić z traumą rozwodu. Oczywiście bardzo ich kocham, ale nie zmienia to faktu, że czuję się zraniona. Myślicie, że mogłam być silniejsza? Czy to ja, czy rodzice jesteśmy za to bardziej odpowiedzialni? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Dzięki za wysłuchanie i bycie tu ze mną. Możecie podzielić się swoimi doświadczeniami, wysyłając maila na adres z opisu pod filmem.